Pod zielonym jaworem, jaworem, jaworem stoi lipa zielona, stoi lipa zielona, a pod tą lipą śliczna krakowianka drobne listeczki zbierała. A pod tą lipą śliczna krakowianka drobne listeczki zbierała. Król się o tym dowiedział, dowiedział, dowiedział. W sześć par koni przyjechał, w sześć par koni przyjechał. Witaj, ach, witaj, śliczna krakowianko, i weź mnie króla za męża. Witaj, ach, witaj, śliczna krakowianko, i weź mnie króla za męża. Ja królową nie będę, nie będę, nie będę, na tronie nie zasiędę, na tronie nie zasiędę. Czekam na swego Jasia kochanego, już od dawna poślubionego. Czekam na swego Jasia kochanego, już od dawna poślubionego. Król się o to rozgniewał, rozgniewał, rozgniewał. List do kata napisał, list do kata napisał. Przyjeżdżaj, kacie, ścinać krakowiankę, niech ona dłużej nie żyje. Przyjeżdżaj, kacie, ścinać krakowiankę, niech ona dłużej nie żyje. Kat przyjechał w czerwieni, w czerwieni, w czerwieni, krakowianka w zieleni, krakowianka w zieleni. Witaj, ach, witaj, śliczna krakowianko, i weź mnie kata za męża. Witaj, ach, witaj, śliczna krakowianko, i weź mnie kata za męża. Ja królową nie będę, nie będę, nie będę, a tym bardziej katową, a tym bardziej katową. Ścinaj, ach ścinaj moją białą szyję, niech ja już dłużej nie żyję. Ścinaj, ach ścinaj moją białą szyję, niech ja już dłużej nie żyję. Ach, to było dalej. Krakowiankę ścinają, ścinają, ścinają. Aniołowie śpiewają, aniołowie śpiewają. Ścinaj, ach ścinaj jej białą szyję, niech ona dłużej nie żyje. Ścinaj, ach ścinaj jej białą szyję, niech ona dłużej nie żyje. La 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 la. La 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 la.